Dziewczynka bez zapałek. Tego wigilijnego poranka, spiesznym krokiem, niosąc ciężką siatkę z ostatnimi zakupami, bez których święta absolutnie nie mogłyby się obejść, szłam z młodszą córką do domu. W głowie układałam sobie listę czynności, które musiałam wykonać po powrocie. Zmienić ręczniki w łazience na dole, wyciągnąć z lodówki masło, aby miało temperaturę pokojową właściwą dla wypieków, zadzwonić do Ewy z życzeniami, żeby nie popisać się jak w zeszłym roku. Mamo, do rzeczywistości przywróciło mnie mocne szarpnięcie. Zobacz, córka wskazywała przed siebie ręką, tam siedzi dziewczynka z zapałkami. Rzeczywiście, na murku pod spożywczym przycupnęła drobna, okryta lichym kocykiem postać. Niewielki śnieg padał na jej odkryte jasne włosy, a mizerna twarzyczka trzęsła się z zimna. Obok niej przykryty gazetą stał wiklinowy kosz. Mamo, błagalnie szepnęło moje dziecko o wrażliwym sercu, spójrz, wszyscy ją mijają, nikt nie kupuje zapałek. Wolnym krokiem podeszłyśmy w jej stronę. Z bliska wyglądała jeszcze żałośniej. Sprzedasz mi kilka paczek zapałek? Spytałam, jednocześnie zastanawiając się, na ile lat mi starczą, zważywszy, że używam zapałek jedynie do ożywiania listopadowych zniczy. Oczy dziewczynki uniosły się w górę i popatrzyły na mnie niezwykle przenikliwie. Milczała. Mamusiu, potrzebujemy wielu paczek, może 100, prawda? Córka przymilnie spoglądała mi w twarz. Ach, niech tam, pomyślałam w końcu, ile mogą kosztować zapałki. Nie mam 100 paczek, odrzekła okryta kraciastym kocykiem dziewuszka. Jest tego może, szybko uniosła gazetę i spojrzała w głąb koszyczka, może z 60. To proszę wszystkie, odrzekłam zadowolona, że zrobię dobry uczynek i zaoszczędzę na 40 paczkach. Jeśli obdaruję nimi też bliższych i dalszych znajomych, może uda mi się wypalić je przez 30 lat? Paczka na rok? To chyba da się zrobić. Ale głos dziewczynki zabrzmiał, jak mi się wydawało, trochę niepewnie. To nie są zapałki. A co? Zapytałam zaintrygowana. Dziewczynka podsunęła mi pod nos koszyczek i nieco uchyliła gazetę. To raczej dla dorosłych. Nie zaglądaj! Warknęłam na córkę, która też usiłowała zajrzeć do koszyka. Ile ty masz lat, drogie dziecko? Spytałam wzburzona. Z oczu dziewczynki zaczęły kapać wielkie łzy. On mnie zabije, jeśli tego nie sprzedam. O kim mówisz?
Nie dowiedziałam się jednak niczego, bo drobna postać rozszlochała się na dobre. Ładne kwiatki, pomyślałam, i co teraz zrobić? Moje dziecko z przerażeniem wpatrywało się w szlochającą panienkę. Podjęłam nagłą decyzję. Dobrze, nie płacz, kupię od ciebie wszystkie. Szloch ustał natychmiast. Dziewczynka sprawnym ruchem wyciągnęła spod kocyka przezroczystą zrywkę, przesypała kolorowe pudełeczka, wyjęła kalkulator i podała mi cenę. Niepewnie popatrzyłam na córkę. Na jej twarzy malowała się radość. Wyciągnęłam portfel i podałam jej niestety wszystkie pieniądze. Dziewczynka przeliczyła. Brakuje na paczkę, ale to będzie od firmy. Wręczyła mi pakunek, zrzuciła z siebie kocyk i wstała. Nogi mi zmarzły, powiedziała uśmiechnięta. Wszystko przez te szpilki. Kozaki na szpilkach są zupełnie niewygodne i te czuby ściskają palce. Strzepnęła króciutką spódniczkę, poprawiła zapięcie kusego futerka z niegdyś zamordowanych norek i uśmiechając się do mnie, oddaliła w czerwoniutkich kozaczkach w nieznaną stronę. Ja poszłam do domu, zastanawiając się, na jak długi czas zapewniłam sobie czulenie do męża.